Rozwiewając te wszystkie wątpliwości, też powiedzieć Państwu bardzo jasno, żeby już nikt tych wątpliwości nie miał, nie otrzymałem od nikogo w żadnym formacie koalicyjnym nigdy propozycji bycia premierem. Nigdy nie otrzymałem od nikogo w żadnym istniejącym albo wyobrażonym formacie koalicyjnym w propozycji kontynuowania mojej misji marszałka Sejmu po 13 listopada 2025 roku. Nie prowadzimy, i to chcę powiedzieć bardzo jasno, ani ja, ani Polska 2050, żadnych rozmów o jakiejkolwiek innej koalicji. Chcę, żeby to było dla Państwa jasne i nie pozostawiające wątpliwości. W tym nie toczymy takich rozmów z Prawem i Sprawiedliwością. Stoję na stanowisku i my stoimy na stanowisku, że dzisiaj odpowiedzialność za Polskę powinna brać koalicja 15 października, powinna ona być właśnie w tych rękach, ale też jasno i wyraźnie mówię o tym, że koalicja ta, nasza koalicja wymaga zasadniczej, głębokiej reformy, czego domagam się konsekwentnie i skutecznie. Państwo o tym dobrze wiedzą od kilku miesięcy.